Dobra, zaczynamy kolejną rundę. Sheriff. E, możecie stawić lajka, suba i tak dalej. I tak dalej. Dzisiaj jesteśmy szeryfem. No i co? Będziemy sobie zabijać impostorów. No co nam pozostało w życiu? Trzeba walnąć impostora. Jak to przystało na prawdziwego szeryfa? Impostor musi być dead.
Porozmawiajmy o tym, bo mnie to bardzo interesuje.
E,
Dokładnie.
No.
Czysto.
E, wydawało mi się...
A nie, ja chciałem zapytać o diabeła.
No.
A co, o czystym penisie?
Tak, tak, tak.
Tak. No po prostu, że nie trzeba myć rączek, jak masz penis.
To, to nie było weird, tylko to był cytat z filmu, jakby ktoś nie sczaił jeszcze.
A, ja myślałem, że tego.
To był Cytat z filmu?
Przepraszam.
to jest cytat bodajże...
Ja chciałem
To, nie, to jest książę z Nowego Jorku taki cytat i to jest również samplowane w That That Shit by Snoop Dogg.
To był cytat A, ja chciałem po prostu usłyszeć więcej o tym i nic więcej nie mam do przekazania. Przepraszam, bo myślałem, że jeszcze jest coś do powiedzenia.
A.
Nie, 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 to jest, to jest cytat z filmu, bardzo obskurny, Książę w Nowym Jorku.
Skip, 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 skip.
To to widocznie widzisz.
Ale może, a może porozmawiamy więcej na ten temat?
A może porozmawiamy.
Ja bym jeszcze pogadała, no.
Zapraszam.
Ja bym, słuchaj, jakbyś nie potrzebował swojej klawiatury i myszki, to możesz podesłać, nie?
To chyba z Going to America jest, a nie tego.
Dobra, dobra.
To śmiesznie.
Nie mogę, no. Pajacy.
No skip, ktoś się nie dał, Zaha?
Zaha.
Bo Zaha chce jeszcze porozmawiać,
No Zaha, jeszcze chce coś usłyszeć.
Diabeł?
Dzięki twoim streamom szybciej mi kwarantanna leci, to miło. No dobra, lecimy sobie dalej. W takim razie. Idziemy do weaponsów, zrobimy sobie szybkie weaponsy. Oczywiście cooldown i tak będzie schodził, więc to jest bardzo ważne. Więc przy okazji zaraz sobie kogoś walniemy, co na ludziku. Nie przejmujmy się. Trzeba tutaj walnąć impostorów, żeby sobie nie myśleli, że se mogą tak chodzić. Nic bardziej mylnego. Hmm, dobra, ktoś jest na kamerach. Pójdźmy sobie do laba. Eee, przy okazji zrobimy, zrobimy sobie tutaj ludzika. Cyk, cyk, cyk. No i będziemy mieli dużo bardzo questików w labie teraz. Oj, aż dużo bardzo questików w labie. Hmm, questów w labie dużo być. Zobaczmy, czy ktoś tu kogoś walnął. O, o, o. Hmm, czyli jednak uciekł do świateł. Hmm. Dobra. Mm.
Wpatka na kamuflażu umarła, czy przed po?
E, wpadka na kamuflażu umarła. Ktoś pobiegł do wentów. Myślałem, że ktoś wszedł do specimena, ale no niestety.
E, a gdzie?
E, przed wejściem do specimena jest ciało.
Prawy górny specimen jest ciało, tak.
Prawy górny specimen.
E, byłem przy skanie z diabłem. Diabeł czekał, aż się zeskanuje, potem wsiadł sam.
To od...
E, mhm. Potem schodzę do specimena, wychodzi ze specimena A B od mojej strony jest ciało.
No tak, bo myślałem, że po prostu pobiegł.
Także bardzo możliwe, że ktoś do dziury szybko.
Okej, na pewno nikt nie zwiał do specimena, bo ja byłem w specimenie, leciałem od admina, w sensie od dołu yy, i nie było nikogo.
Ja mijałem do ciała. E, powiem tak, to jest kwestia tego, że po prostu ktoś zabił, otworzył śluzę do specimena i pobiegł do wenta. Mm, tak było, bo ja wbiegłem do śluzy i szukałem kogoś, bo no... Nie ukrywam, chciałem strzelić, <laughs> ale nie pykło.
Czyli mówisz, że jesteś majorem, claimu, e, Boże, nie majorem, tylko tym szeryfem. Claimujesz szer- szeryfa, tak?
Tak, tak. Tak, claimuję szeryfa.
Okej.
A gdzie jest navcia teraz?
W krainie snów może.
Navcia?
E, co? Jeszcze raz, jeszcze raz, przepraszam. Przepraszam, jeszcze raz.
Navcia, bo byłaś przy killu i co z tym? Nad, nad ciałem stałaś.
Ja stałam nad ciałem?
Tak.
No ja ci widziałem tutaj blisko. No i jest ciało.
Ale gdzie? Poczekaj, bo ja
No bezpośrednio
To chyba ten Morphling
troszeczkę się
nad ciałem
Bane.
wyłączyłam.
Morphling może to był jak navcia.
teraz stałaś. Nie, to była
Poczekajcie, ja się troszeczkę...
Przy laboratorium.
ona, to była ona, bo to było ponad piętnaście sekund.
Blisko laboratorium.
Ona ponad piętnaście sekund tam stała.
Przy laboratorium?
Nie, dobra, wymyśliłem to.
<laughs>
Ej, nie, poczekajcie, bo ja nie, ja nie wiem naprawdę, bo ja troszeczkę się
Nie, ale tak
Mandzio mówi, że wymyślił.
wyłączyłam i nie
real shit, real shit, to yy, pod laboratorium była navcia.
Prawdziwe gówno, prawdziwe gówno.
Ja byłem
Nie, Mandzio
A, bo ja żartowałem.
przy i navcia też wchodziła.
robi ten, Mandzio robi ten strat, gdzie wymyśla głupoty, żeby się ludzie potknęli.
Nie, i, słuchajcie, ja byłam przy laboratorium i zrobiłam e, planetę i tak dalej i to nawet byłam przy tobie.
Tak. I potem posz poszłaś gdzie?
A potem poszłam do specimena.
O!
No, no i mamy to!
Proszę.
<laughs>
No i co, eybi, widziałaś się w specimenie, czy tak średnio?
No nie, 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 no nie poszła do specimena, no przecież Zaha też był w specimenie i powiedział, że nikt do niego nie wbiegał.
Nie, no poszłam do specimena.
Ogółem w miejscu, gdzie się wchodzi do specimena jest ciało.
Ej, ale poszłam do specimena, jak było zgaszone światło. Ja poszłam do specimena, jak było zgaszone światło.
No to chyba wtedy zabiłaś navcia.
No, ona nie poszła do specimena, nikt nie wbiegł do specimena.
Nie, no ale... Ale po co miałabym się... Ale po co... Co ty gadasz?
No nikt nie wbiegł do specimena, bo sprawdziłem, kurczę, tylko po prostu otworzyłaś drzwi i nie poszłaś do specimena, tylko poszłaś sobie do wenta, do kibla.
Co?
No.
Ale nie no, ktoś wiedział jak wychodzi.
Ale czy ty mnie widzisz?
Dobra, mam pytania, może przeczytajmy wszystkich. Zaha, w ogóle wydaje mi się, że jest za mało czasu, będzie potrzebny przycisk po tym całym głosowaniu jeszcze jeden.
Mhm.
Ja nie mam, ktoś będzie musiał wcisnąć. A B najlepiej.
Ja mogę, ja mogę.
Ja mogę wcisnąć.
Albo ty, Graf, Graf, ty lubisz.
Ja też mogę wcisnąć.
Dobra, Zaha.
Dobra, to jest który był?
E, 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 czyli wreszcie jestem przydatny po coś.
Ja w specimenie byłem.
Ta, ta, Graf, go przycisk, go, go przycisk.
Dobra, skipnijmy to.
Co? Też byłeś w specimenie?
No, no Zaha powiedział, że był w specimenie i nikt mówił, że nikt do niego nie wbiegał.
A, okej, okej.
Ej, ja trochę nie rozumiem. Ja trochę nie rozumiem.
A mogę zrobić taska szybko przed, przed przyciskiem?
A,
O nie.
Przysięgam, wrócę.
a jak daleko masz taska?
Nie no, no tak, no trzydzieści sekund na przycisk, ale przycisk walnijcie.
Eee, ten. Nie, kabelki na dole w lewo. Przy wencie.
Dobra, idę walnąć navcie, jak nie, jak nie zdążę.
Przycisk.
Idę ją walnąć, co się będę. <laughs> Nie no, ale sobie poszło. Nie poszła ze mną, szkoda. A czyli w sumie to dobrze, bo dzięki temu yy, przynajmniej... Ale że minus czterdzieści? Ja pierdzielę, jakie przewalone wysoko, te, niska temperatura. <laughs> Wysoko, niska temperatura strasznie. Dobra, niech to się robi. Zróbmy sobie cyk, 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 szybkie kabelki. Zróbmy sobie kabelki w kiblu. Okej.
Dobry przycisk.
Dobra. Ej!
Dobrze, dobrze, zdążyliśmy.
Ej!
Mm.
Co jest?
Co jest?
Czemu te kabelki tyle trwały, Graf? O co chodzi?
<laughs>
Halo. On się śmieje chyba.
Grafie?
Jeszcze je robi.
Coś jest nie tak.
<laughs> On jeszcze robi.
Grafie!
Graf.
Stał przy kabelkach całą rundę, nie?
No.
<laughs> Może nie trafił, no.
Graf, halo, Trifi?
Może Grafa wyrzuciło.
I potem poszedł sabotaż.
Halo.
Halo, Graf. Dobra, Graf jest pijany albo niespełna rozumu. Kontynuujmy dalej.
Siema, co, co, mi, co mi ominęło?
O!
<laughs>
Pytałem, dlaczego tak długo ci kabelki zeszły. Jakiś problem? Coś pomóc?
Jakiś problem?
E, herbatę nalewałem.
Co?
Co?
Herbatę nalewałem.
A.
W realu.
<laughs> Myślałem, że kabelki fejkowałem, usłyszalnie.
Bo przypomniało mi się o czajniku, że mam wo- go, go, gorącą wodę, nie miałem herbaty.
Aha.
Ej, co?
Sorry, mam dziwne priorytety. Po hiszpańsku ci powiedzieć?
Ja nie, ja nie rozumiem. Tak, proszę.
E, yo quería hacerme un té.
Okej, gracias. Entiendo ahora. Dobra, co się dzieje? Możemy, możemy porozmawiać, bo ja nie rozumiem. W ogóle Mandzio mówi, dawajcie przycisk i uciekł.
No. No i teraz przepytać osoby, żeby wytłumaczyć tą osobę rzeczy ze specimena.
No ale uciekłeś.
Mnie tam nie było.
A, no dobra.
Ale ja już miałem przycisk, ja użyłem pierwszy przycisk, nie pamiętasz? Na samym początku.
Dobra, powiem, powiem jak wyglądała to moja, moja sytuacja.
No tak, tak.
Ogólnie wbiegłem sobie do medika, tam zacząłem robić questy, ktoś włączył światło, więc zacząłem biec po tym medyku, sprawdzić, czy tam przypadkiem nie było ciała. Jako szeryf chciałem po prostu impostora złapać i go zastrzelić. E, no i po prostu podbiegłem, zobaczyłem, że wpadka umarła. Było otwarte jakby przejście do specimena śluza. Biegłem do tej śluzy. W śluzie nikogo nie było, więc no po prostu stwierdziłem, że no ktoś musiał e, wskoczyć w kiblach do wenta, jako że drzwi się zamknęły, no chwilę mi zajęło i Lisu zdążył podbiec do tego ciała i go pierwszy zgłosić. Ale no ja też już przy tym ciele stałem. Tak wyglądało to z mojej perspektywy.
No to to się totalnie nie klei z tym, co mówiła Navcia, bo Navcia mówi, że specimenem sobie poleciała w dół. To, to jest
No totalnie się nie
Ale ja już o
fake.
zgadza, dlatego...
wiele wcześniej poleciałam tym specimenem, ja nie rozumiem.
No a Zaha mówił, że był w specimenie i mówił, że nikt do niego nie wbiegał do specimena.
Ale było zgaszone światło, jak ja wbiegłam do specimena.
No ale było już potem włączone, no. Przecież ktoś włączył światło.
No ale ja...
Mandziu, gdzie byłeś w takim razie w tym specimenie?
Ale ja zdążyłam jeden, dwa, trzy, cztery zrobić i już koniec.
Chyba inżynier naprawił światło.
Przepraszam bardzo, Navcia, co, co, jakie zadanie robiłaś w tym?
Nie no, inżynier od razu by naprawił światło.
jeden, dwa, trzy, cztery.
A, okej.
I sobie poszłam dalej.
I nie mijałaś kogoś, czy nie?
No nie, było zgaszone światło.
No to musieliśmy się unlucky minąć.
Skipik?
Mm.
Mm, no nie wiem, tak. Przycisk jeszcze jeden może? <laughs> A B? Teraz ty, nie. No tak, A B.
No mogę kliknąć,
Mogę ja teraz, mogę ja teraz, już nie
No to Graf
no.
pójdę po herbatę.
teraz, no to Graf teraz.
<laughs> No dobra, no ja idę dalej do meda.
Przysięgam, przepraszam.
Jaką herbatkę pijesz?
Eee, już idę po torebkę, ci powiem.
Taką z wodą.
<laughs> Jest.
O nie, że on będzie teraz koszał i małą torebkę.
Dobra, zróbmy sobie...
Nie zawieź, Graf.
Nie zabić graf. Dobra, cyk, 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 cyk.
No i ktoś włączył światło. Graf zawiedzie! R I P. Czy no nie jest w stanie tego zrobić, więc to trochę przypsik. Dobra, zróbmy sobie szybko to, bo jakby mi się wydaje, że nie potrwa to aż osiem sekund. O, ktoś włączył jeszcze kamuflaż. Super. Zabawa. Ajajajaj. Dobra, trzy, dwa, jeden, zero. Mamy to. Myślałem, że to trochę szybciej zajmie. No ale widzę, że nikt nie naprawia światła. Mm, to trochę smutna sprawa. Graf na pewno stoi cały czas przy przycisku i czeka, aż ktoś mu naprawi światło. <laughs> Jestem w stu procentach pewien, że tak jest. O nie, jest, są dwa ciała. Dobra, jest duże prawdopodobieństwo, że kogoś jebnę.
Siedziałem i spamowałem przycisk od samego początku rundy, dopiero teraz mogłem, przepraszam.
Mm. Dobra. Ja <laughs> trochę przypał.
A herbata jest pigwowa.
Trochę przypał Graf, bo leżały dwa ciała tam przy adminie, teraz tak przebiegałem yy, i kurde, <laughs> jestem jakoś...
O.
Kto naprawił światło teraz?
Ja przycisk wcisnąłem.
No, a, to dobra, no tak, ale kto naprawił światło?
Ja byłam przy świetle. Ja byłam przy świetle.
A gdzie było ciała?
A, e, ciała były przy adminie, dwa ciała były, to prawdopodobnie loversi po prostu. Tak mi się wydaje, no jak ci dwa ciała było na sobie.
Mhm.
Navcia była przy przycisku, a potem sobie chyba poszła albo stała, bo światło zgasło.
Ja mam pytanie, bo Navcia jest podejrzana od samego początku.
No dlatego ja, ja dalej, dalej chciałem ją
To prawda.
Co?
wygłosować, no.
No nie wiem, no musicie się zdecydować, na kogo zagłosować.
No Zaha zginął, który...
Ej, ale zginęły teraz dwie osoby.
No dwie osoby zginęły, no i prawdopodobnie loversi, no Diabeł z Zahą byli loversami, najprawdopodobniej.
Mhm, loversi.
Yy, wydaje mi się, że no po prostu...
Ale Kucu zginął. Co wy gadacie?
No ale to nie wyklucza faktu, że no, nie wiem, ta twoja historia ze specimenem stinky as fuck, imo.
Kucu...
I to się totalnie
Ale przecież
No
kleiło.
Zaha, ale przecież Zaha potwierdził, że ten, że mogliśmy się minąć.
i za... No mogliście się minąć, no...
No, przypuścił, że mogliście się unlucky minąć, no ale, no nie wiem, ten, ten tunel przy
No ale...
Ale słuchajcie.
specimenie nie jest jakiś szeroki, imo.
Ale, ale słuchajcie, jak ja szłam, ale czy ty byłeś cały czas ze mną?
Nie miałaś kiedy wbiec do tego specimena, no... Navcia.
No przecież, no nie wytrzymam zaraz. A B, nie byłeś po, po pierwsze cały czas ze mną.
No. No nie byłem z tobą, ale potwierdzali, że byłeś, że byłaś w mediku, plus...
Mam pytanie, czyli kto jest tutaj niewinny tak naprawdę? Graf.
Ja
No Graf jest...
Powiedz mi wprost, czy jesteś jesterem? Powiedz mi, Graf, szczerze. Nie wstydź się, Graf, jesteś jesterem, czy nie jesteś jesterem?
Powiedz nam. Grafik.
jestem szeryfem.
Grafik. To dobrze.
Jesteś szeryfem?
Tak. I to ja zabiłem impostora, którym był Zaha w adminie.
Dobrze.
I potem wróciłem nacisnąć na przycisk.
<laughs>
Co?
Coś kurna w to nie wierzę.
Lepszej historii nie słyszę.
Nie, udawałem Jestera, żeby mnie nie zabili jako szeryf, bo ja czuję, że miałem, jako, że miałem taką
Okej, okej, okej.
Ale Graf, ty wiesz, że ja jestem szeryfem.
ważną rolę, to żeby mnie nie zabili.
<laughs>
Co jest?
No to A B impostor, byku.
Co ty
Ej,
Graf, Graf,
gadasz?
nie rozumiem.
jesteś im... Graf, powiedz swoją rolę, szczerze, szczerze.
No szeryf, zabiłem Zahę w adminie.
Graf, proszę cię, jeżeli jesteś jesterem, to mi to powiedz.
Jeżeli byłbym jesterem, to bym ci teraz powiedział, ale nie jestem, więc mówię, że ja jestem szeryfem.
Hmm. Dobra, no to...
Ej, dobra, nie wiem, nie, nie wiem, czy to nie jest
No.
Ej, Bisus.
jakiś P P P gameplay.
Ej, Bisus, nie no, wywalmy nam się po prostu. No nie mogę. Czemu wyrzucili...
Serio?
Czemu wyrzuciliście grafa?
Na czacie, moi drodzy.
Nie mogę, jakie dekle.
Czemu?
To nie ja
Czemu zagłosowałeś na grafa?
Bo mi wcisnął przycisk!
Nawet nie wiecie, co się stało wcześniej.
Nie mogę.
Co?
No Graf był jesterem, no.
No.
Jester był.
Ja po to, ja dlatego, ja cały czas wam mówiłem o tych przyciskach, żeby farmić głosy cały czas.
Dobra, ale się stało?
A Mandziu, Mandziu?
Herbata była fake newsem? To nie.
Ja po prostu stałem przy tych kabelkach i patrzyłem, jak navcia biega obok.
Słuchajcie. Navcia użyła kamuflażera, Kucu pajac, przebiegł i mi zajebał, ja byłem z nim loversem. I
A czyli Kucu był z tobą.
Osobę po prostu walnął i to byłem ja.
No nie.
No.
Jesteś jesterem czy nie? Jestem szeryfem, zabiłem za.
Po prostu, wiesz, mi się po prostu zrobiło szkoda grafa w potrzebie, dobra.
Właśnie nie wiedziałem, Mandziu, czy double bluffować, czy triple bluffować.
Ej, ja myślałam, że- Ja myślałam, że, Jester, że tym loversami był Zaha i Kucu, a nie, że diabeł.
Dobra,
Co,
No ja też tak myślałem.
Tak, tak, let's go.
Go.
Let's go, boys.
Dobra, lecimy.
Mandzie, dzięki.
Nie, jaka głupia runda.
A proszę. Co?
A nie, to
Chuj ci w herbatę napisał Mileso.
za ten przycisk?
I samu muszę podziękować w takim razie.
Eee, mam czarny ekran.
Pozdro Samu, wujo.
E, I have e, czarny ekran. E, przypał.
You have czarny ekran, we have czarny ekran, everyone have czarny ekran, you have czarny ekran,
Poczekaj, poczekaj.
Wszyscy mają czarny ekran, mam i ja.
I have czarny ekran.
Monkę.
Uuu. Dobra, jestem tą postacią, ale nie wiem, czy ja chcę w ogóle jej używać. Jakby... No ta umiejętność wskrzeszania działa strasznie gównianie. I nie wiem, czy jest w ogóle sens e, ogarniania tego. Jaką postać dodaliśmy? Dodaliśmy neutralną postać, która jest w stanie podpalać. E, I może, może podpalić, e, podpalać osoby i wtedy jak je podpali, to, e, to umierają. I ma cooldown na dwadzieścia dwie i pół sekundy. Naprawili ją? No właśnie nie wiem, czy ją naprawili. Tak kurde średnio... Tak średnio mogę powiedzieć, czy ją naprawili, czy nie. Dobra, wpadka. Diabeł. Pójdźmy sobie tutaj na dół. Okej, znaleziono ciało.
Witam.
Mm.
Witam serdecznie.
Ciało Kuca leży na elektryku, czyli w sumie to musiał je...
Tak,
musiał zapalić światło i
Kogo ja teraz mi minąłem pół sekundy temu?
Mnie minąłeś. Przy wyjściu do laboratorium, tak.
Lisu czysty. To jeszcze wcześniej wbiegał do laba.
Ja wbiegłem do laba i w niego wybiegłem i teraz jestem przy
Ja też.
Ja też byłem w labie i z niego wybiegłem.
Ty, Mandzio, dziwnie biegłeś do tego laba.
Ja mam- ja mam- czekaj, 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 właśnie, poczekaj.
Biegłeś na środek, się od razu nic nie robiłeś.
Nie, poczekajcie, ja mam jedno pytanie. Lisu, w takim razie ty się z Mandziem kiwnąłeś teraz przy wyjściu z...
Tak, ja wychodziłem z laba z lewej, a
Kiwka.
Jak ty tam, jak ty tą, w takim razie tą kiwkę walnąłeś? Pod, pod storage'em?
Mandzio? W sensie, bo ja byłem w medzie, zrobiłem dwa zadania, zobaczyłem Lisa skanującego się, poleciałem teraz do elektryka.
Szedłem tam na dół.
Cześć, As. Jak dzień minął?
Szedłem tam na dół.
A dobrze.
Jak, zaczę, jak zgasło światło, to pobiegłem na górę po prostu z powrotem do meda, ponieważ zmieniłem swój plan, to co chciałem zrobić.
Okej, a co chciałeś zrobić?
Wcisnąć przycisk i się zapytać, jak się czujecie tego wspaniałego dnia.
A.
A, no, Kucuś na pewno gorzej już, nie?
No.
<laughs> Albo i lepiej.
Ja nie wiem, jak to było dokładnie, ale wydaje mi się, że on musiał paść dosłownie przed chwilą, Kucu, nie? I, i, i nie wiem, albo ktoś wybiegł teraz z elektryka w
No to-
Może to jakiś lover skill.
prawo.
No dobra, no to poczekajcie, no to wyeliminujmy.
Hmm.
Wpadka A B W G Z, dobrze kojarzę?
No to my możemy- Tak, tak, tak.
Szliśmy, Szliśmy razem od Meda.
Mhm.
Zaha też tam chyba był.
Ja byłem w medzie z Lisem.
To mamy pięć osób, mamy Mandzia, który też na pewno odbił od Meda w dół, więc on tego kuca nie mógł zabić.
No w sensie pytanie, czy ktoś to potwierdzi i potwierdzi
Lisu, Graf musi być jeden killer.
Mhm.
jeszcze, nie?
Nie no, Lisu był z Zachą, czyli pozostaje Graf i Navcia.
Mandzia ja widziałem, jak biegł na dół, więc dlatego ja od was odbiłem, zanim skręciliśmy, bo chciałem zobaczyć, co Mandzio robi, bo, się, bo myślałem, że
Mhm. Okej.
Ja robiłem standardowo speedrun tasków.
kogoś walną na dole.
Aha, <laughs> okej.
Dobry z ciebie player.
Ja byłam- Ja byłam niedaleko Grafa i robiliśmy razem sobie taski po...
Ale gdzie byliście?
Po lewej stronie.
Ja, ja od was skończyłam.
Czyli pasowałoby.
Lisu, gdzie ty byłeś?
No już było mówione trzy razy.
No Lisu był z Zachą po prawej stronie w
prawej stronie,
A ty Zacha, gdzie jesteś?
medzie.
Kipkę w labie robił, kipkę w labie.
Ja widzi widziałem się z Nawcią
Tobą elektryku.
No dobra, no to musi być Navcia i Graf,
jak...
Tylko
któryś z nich musi być
Ja cię nie widzę na elektryku.
ja Ale ja się praktycznie cały czas widziałam z
killerem albo dwójką.
Nie, w sensie ja widziałem Navcię, jak tam wbiegła i pobiegłem na dół, ona pobiegła do drzewka, a ja poleciałem zrobić e, piu-piu w asteroidy.
Grafem. No.
E, no dobra, ale no nie ma innej osoby, która mogła walnąć po lewej stronie w takim razie.
No ale jest jeszcze A B i
W sensie Navcia mogła walnąć, nie wiem,
Nie no,
Lisu, nie?
Nie no, A
przecież no
ja o sobie.
B, W G
jest...
Lisu, no Lisu był w medzie.
Z, Wpadka i Zaha byliśmy w
My się klirujemy.
Aha.
medzie, więc nie ma szansy.
No.
Mandzia też widzieliśmy, jak schodził po prawej stronie na dół i też nie zdążyłby pobiec tą
Nie no,
No to czyli
stronę.
problem jest taki,
do tego fraga
Jeżeli się widział z
że
albo Navcia, albo Graf.
Lisem, więc to musi być albo Graf, albo Navcia jest jednym impostorem.
Mhm. Ładnie wyklirowane. No i pięknie. Co robi Major? Major działa w ten sposób, że co każde głosowanie dostaje o jeden e, głos więcej, czyli w pewnym momencie może, jeśli powiedzmy było mm, sześć zwołanych posiedzeń, to ma siedem głosów, które może oddać. On chyba może to tylko raz zrobić? Coś w tym stylu. Cześć Liz Simon, hejka, witam serdecznie. No ogólnie, wykrzyknik role, macie tam wszystkie rozpisane role, polecam sobie zobaczyć. Mm, dobra. Robimy sobie. Cyk, cyk, cyk. Task complete. Teraz robimy sobie szybki downloadzik. Dobra.
Więc sobie cyk, cyk, cyk robimy. Mamy download. Ktoś włączył światło, lecimy do światła. Mm. Mandzio tutaj siedzi. Ouu. No nie, no wpadka!
To razem z Eybim widzieliśmy, jak wpadka.
Wpadka!
Ale Pepega kill.
Co?
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie.
Co? Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie, gdzie jest ciało?
E, Ja mam jedną, ja mam jedną malusieńką prośbę.
Aha.
E, ponieważ tak, e, ja chcę się upewnić tylko co do tego, czy wpadka nie jest jesterem, ponieważ e, wpadka w poprzedniej rundzie nam nie powiedziała ani jednego słowa co do dokładnej lokalizacji killa i w ogóle udawała, że mnie nie ma w elektryku. Teraz
Nie, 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 ale Zaha teraz,
Nie, bo cię nie widziałam w elektryku.
Ale ona teraz walnęła na naszych oczach.
teraz widzieliśmy, jak leje się krew.
No albo to Morphling, ale no nie wiem, no wi- ktoś widział wpadkę w tej rundzie w ogóle?
wpadka
Ja widziałem w medzie, e, w tym, w adminie, przepraszam.
W adminie, a potem straciłeś ją z oczu?
W sensie wpadka, weź coś w ogóle powiedz, jeżeli jesteś.
Jestem, halo.
Okej, jest.
Nie no, ja się zastanawiam, to był, to był tak P P G kill,
Nie myślałem, że awka masz. czy coś.
Nie no, ale-
że ja się zastanawiam, czy to Morphling po prostu nie był, no. Nie było kamuflażera w tej rundzie, znaczy w tamtej rundzie też nie było żadnego kamuflażu odpalonego, może być Morphling i po prostu wziął sobie wpadkę.
No ja wybiegłam teraz w stronę, w stronę świateł z admina, nie?
Teraz wybiegłaś?
No jakiś czas temu biegnę teraz na światło.
A gdzie teraz jesteś?
No w drodze na światło, no to gdzieś tuż przed wejściem.
No. Tuż przed wejściem.
Ale w poprzedniej rundzie też wpadka zgłosiła.
No zgłosiła, mógł być self-report, ale...
No ale, dlaczego miałabym zgłosić sama po jednym fragu?
Znaczy tak, nie, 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 poczekajcie,
No, właśnie-
To nie był self-report.
poczekajcie. To
Nie wydaje mi się.
mogła, dobra, jeśli, jeśli w poprzednim y, z- raporcie to nie mógłby być self-report, w sensie ja wbiegłem do elektryka i już wi- jakby widziałem wpadkę, więc...
No.
Zaha, no ja ciebie nie widziałam, no może ty mnie widziałeś, ja akurat ciebie nie widziałam, no czy byłeś ze mną na mnie w elektryku?
Tak, dobra, świetnie, impostor vision, Tak, byłem, byłem.
Mhm. A, na mnie stałeś, tak?
Tak, stałem już na tobie.
Nie, niemożliwe to jest. No to nie wiem, gierka się mogła zbugować, to jest niemożliwe.
Ja jestem po prostu bardzo szeroki w takim razie.
Ale- <laughs>
White Zaha.
Dobra. Dobra, to jest siódemka, czy mamy sto procent, bo na razie mamy Eybiego i Lisa, którzy na- nam dają-
No, my w stu procentach widzieliśmy wpadkę zabijającą, no ale kurczę, boję się, że to był Morphling i po prostu spepedrzymy, jak wyrzucimy w tym momencie wpadkę.
Okej, spójrzmy- Dobra, spójrzmy na pierwszego killa.
Nie no, ja nie zabijałam.
E, fizycznie nie mógł to zrobić Lisu, nie mógł to zrobić ja, Mandzio, który jest martwy.
Nie mogłem zrobić ja, Diabeł, V G Z,
Jeśli padł w elektryku, to ja przyznaję, że tam biegłem z taskami, ale ja zrobiłem kabelki i
No to-
Zaha, Lisu.
było.
Tak.
Ale wcześniej wpadka zgłosiła, co nie?
I ja cały czas-
Po lewej stronie był tylko Graf, navcia i wpadka, która zgłosiła ciało.
Dokładnie.
No pamiętajmy, że to był jeden kill, nie?
No był jeden.
A teraz nie wiemy, A teraz nie wiemy, czy to jest jakiś loversowy kill.
Nie, ale ogólnie były dwa kille. Nie, jeden. Aha.
To jest też problem.
Mm, wątpię, żeby to był loversowy.
Bo ktoś siedział na
Mm, ale skipnijmy to.
Dobra, co wiemy, to wiemy, nie?
Siedział na kamerze, na pewno jak było światło zgaszone, bo ja w dwa byłem.
Ej, ja byłem wtedy.
A bałem się, że to po prostu był Morphling, kill. No i przypsik po prostu.
Mogliśmy to chwilę poczekać i zobaczyć, czy co, jak się rozwinie sytuacja. Tylko Lisu no od razu wziął i zgłosił to ciało, a można było to po, po prostu wyczekać. No nic, ogarniemy, kurde, źle zrobiłem. Cały czas jest dwóch impostorów, więc no jest to nieco problematyczne. Dobra, zróbmy szybkiego sobie uploada. O kurde, navcia może być killerem. Ajajaj. Bycie znawcą w takiej sytuacji nie jest nigdy przydatne, znaczy nigdy miłe, ani fajne. Dobra, ale navcia mnie nie zabiła, co jest bardzo ciekawą yy, opcją. Okej. Mm, grafik, dobra. Czy ktoś tu zginął? Lisu. Diabeł, diabeł jest przy kablach, okej. Tu jest wpadka. No boję się, że wpadka teraz mnie walnie i tyle ze mnie będzie. No wpadka wygląda, jakby chciała mnie walnąć. Tak bardzo wygląda, jakby chciała mnie walnąć. Wydaje mi się, że wpadka nie była morflingiem, tylko po prostu, po prostu walnęła. Mm. Zobaczmy. Myślę, że będzie dobrze zrewajwować kogoś, jeśli umarł. Eee, zobaczmy, czy nie ma tutaj kogoś. Tutaj nikogo nie ma. Ktoś tu zamknął drzwi. Okej. Okej, wszyscy tutaj żyją. Boję się, co się stało z resztą. Idę zobaczyć na tego. Coś się zbagowało i wydawało mi się, że ktoś tam wyskakiwał. Eee, tu jest navcia. Czy ktoś tutaj jest? Okej. Mm, aha!
Report.
Ja,
No mówiłem, że na najgorszym combo gramy!
ja, ja kliknąłem, ja, ja kliknąłem revive i umarłem i przez to skończyła się runda.
Wpadka, bardzo ładnie zabiłem jako ty.
Revive'a walnął jeszcze.
Revive'a miał!
No, wa- walnąłem revive'a i przez to umarłem i przez to się skończyła runda.
A ja i tak prawie, ja i tak prawie uścignąłem Leso przy komunikacji, więc było blisko.
Chciałem kogoś zrevive'ować, żeby zgłosić.
Podoba mi się, że najbardziej się kłóciło między sobą, kto jest winny dwóch jesterów.
Byłam
Wiecie- wiecie, co ja odwaliłem?
I patrzę, już nie żyję.
Wiecie, co ja odwaliłem? Ja stałem przy lodziku tym na dole od medyka i ja się zmorfowałem we wpadkę znowu i myślałem, że wejdę wentem do medyka, ale zapomniałem, że nie można.
No.
Więc ja biegnę na tego, zrobiłem sabotaż tego, e, e, pobiegłem do tego prawego, stoję na nim i nagle się zmieniam z powrotem we mnie.
A ogólnie jak widzisz Lisu...
Na dół biegłem jako A B i wpadka mnie minęła.
Wie, e, ogólnie to Lisu, jak widzisz takiego P P K killa, to spróbuj go nie zgłaszać i po prostu biegnij za tą osobą i czy się nie zmieni z Morflinga na kogoś innego.
Co, lecimy?
No,
Bo można było to ogarnąć.